Tęczowa Rubinka.
Zapraszam w podróż magiczną, bo krainę tęczy zwiedzić już czas. Przyjaciół miłych tam spotkasz tłum. Im pomagamy, gdy wezwie ktoś nas. Tęczową mam walizkę, mój miś uśmiecha się. Już spakowałam wszystko, moc przygód czeka mnie. Krainę tęczy odwiedź z nami, wszystkich zapraszamy. Dziś z Rubinką pobaw się. Gdy serce ptysia daje znak, z krainy tęczy wzywa nas ktoś. Więc parasol mój otwieram, wydarzyć mogło się coś. Krainę tęczy odwiedź z nami, wszystkich zapraszamy. Dziś z Rubinką pobaw się.
Strażniczka leśna.
<laughs> Cii. Słyszeliście? Chyba coś ukrywa się w krzakach. Rar, rar. Co to może być? Czyżby niedźwiedź? Rar, rar. Spokojnie, nie bójcie się. To mały niedźwiadek. Widzicie? Ten mały miś boi się was tak, jak wy jego. O! W krainie tęczy ktoś wzywa pomocy. Pośpiesz się, Ptysiu, biegnijmy! Kraina tęczy nas wzywa. Jesteś gotów? Kraino tęczy, nadciągamy! <laughs>
Rubinko, Ptysiu, cieszę się, że jesteście.
Burmistrzu Link Link, potrzebujesz pomocy?
W rzeczy samej, nasi przyjaciele wybierali się dziś na biwak. Ale teraz chyba będą musieli odwołać wycieczkę.
O nie, dlaczego?
W tęczowym lesie coś napędza wszystkim wielkiego stracha.
To prawda!
O!
Nie ma mowy, żebyśmy wrócili do lasu pełnego strasznych potworów. To znaczy, uwielbiam potwory jak wszystkie króliki, ale co jeśli one uwielbiają króliki? Na przykład na obiad!
Już dobrze, Piorunku. Ja i Ptysio wam pomożemy. Co widzieliście?
My? E, niewiele.
Ale słyszeliśmy!
Nie.
Coś wydawało straszne, przerażające dźwięki!
Nic się nie stało, to tylko piorunek, żartuje jak zawsze. Gino, opowiesz mi, co się stało?
Cóż, wędrowaliśmy przez tęczowy las w stronę kotliny świetlików, gdzie rosną pianki cukrowe. Rzeczywiście strasznie tu ciemno.
Może ja pomogę?
Dzięki, Beczusiu, tak lepiej. Co byśmy bez ciebie zrobili?
O, to miło z twojej strony, ale wykonuję swoją pracę.
Pośpieszmy się! Kto ostatni w kotlinie świetlików, ten gapa!
Zaczekaj na nas, piorunku!
Co to było?
Nie brzmiało zbyt przyjaźnie.
A! Potwór! Goni mnie jakiś potwór! Dziesiątki potworów! O nie! Zgubiłem plecak! A, a jeśli potwory zjedzą wszystkie moje przysmaki?
A, Piorunku, nie widzę żadnych potworów.
Zaraz, co to?
I wróciliśmy do domu, żeby cię wezwać.
Tata mówi, że dziwne odgłosy mogą być straszne, jeśli nie wiesz, co je wydaje. Dlatego musimy się dowiedzieć, co wydaje te dziwne dźwięki. Prawda, misiu? Pomyślmy. Muszę zbadać waszą ścieżkę przez las i dowiedzieć się, kto tam mieszka. Na szczęście w mojej tęczowej walizce mam niezbędne przedmioty. Zawodów moc, który mam wybrać, żeby pomóc ci. Wymyślę coś, bo bardzo chcę pomagać dziś. Pomogę jako strażniczka leśna. Ten zawód pozwoli mi odkryć, co wydaje taki dźwięk. A wtedy w tęczowym lesie będzie bezpiecznie. Mam latarkę, żeby widzieć w ciemnościach. I lornetkę, żeby widzieć daleko. Ha? O! Zobaczyłam potworka Ptysia! <laughs> Hmm, to chodźcie, czas ruszyć w drogę!
Przepraszam.
To ja przepraszam, Piorunku, uważaj!
Ja, ja chyba widziałem, jak coś się poruszyło w tamtych krzakach.
Huh?
Ja nic nie widzę.
Ja też nie.
Czy, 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 czy słyszeliście to? Może to ten potwór?
Ostrożnie, Piorunku, bo możesz wszystkich przestraszyć. Do dzieła! Musimy odzyskać odwagę i wzmocnić wiarę w sukces. Nauczę was piosenki, którą zaśpiewał mi mój tata na naszym pierwszym biwaku. Miła żabko, ty po ścieżce skacz. Żabko skacz, żabko skacz. Miła żabko, ty po ścieżce skacz.
Miła żabko, ty po ścieżce skacz.
Hop, hop, hop. Ha?
Potwór zjadł moje przysmaki! Teraz kolej na mnie.
Hmm. Jesteś pewien, że sam nie zjadłeś swoich przysmaków?
No, może zjadłem jeden. No, może dwa. A potem usłyszałem ten straszny dźwięk.
Ha? O!
Hej.
Nie bójcie się, dźwięk was nie skrzywdzi, nawet jeśli jest straszny. Chodźmy tą ścieżką i sprawdźmy, co wydaje ten dziwny odgłos.
O.
Hmm, ścieżka doprowadziła nas na pole biwakowe.
Rozbijmy obozowisko!
A,
Hmm.
Kiedy będziecie rozbijać obóz, ja spróbuję zabezpieczyć teren. To znaczy, rozejrzę się, czy teren jest bezpieczny.
O, pójdę z tobą, Rubinko.
a, ja też. Przyda się światło.
E, poszedłbym z wami, żeby was bronić, ale e, ktoś musi zostać, żeby rozstawić namiot. Poza tym zdaje się, że Ptysio zapewni wam ochronę.
<laughs> Dziękuję, Ptysiu.
Mm, e. O. Namiot mnie złapał! Chce mnie pożreć! Może lepiej pomogę Rubince? Nie chcę tu być sam!
O, coś nas goni.
Kto tam jest?
Nie mogłem was znaleźć. Uznałem, że mógłbym wam pomóc.
Świetny pomysł. Złapmy się za ręce. Teraz się nie pogubimy.
A?
Myślę, że dźwięk dochodzi z tego pnia.
Dość! Dowiem się, co wydaje ten dźwięk. Pokaż się, tajemnicza bestio! A? A! Dzięki za pomoc.
Chyba próbuje nam coś powiedzieć. Że tu gdzieś za krzakiem czai się potwór.
To Świergotka, przyjaciółka pana Leniwca. Nie ma się czego bać. Świergotka jest przyjacielska.
Chcę, żebyśmy szli za nią.
Panie Leniwcu? Czy to pan? To jest pan Leniwiec, a przez ten pień jego głos jest donośny i straszny.
Czyżby nie mógł wyjść?
Ojej, na to wygląda.
Zaraz, panie Leniwcu, wyciągniemy cię! Nie było potwora!
To tylko pan Leniwiec.
Uratowaliśmy go!
Tak smacznie sobie spałem.
Chrapałeś, co? To ten dźwięk słyszał piorunek.
Obudziłem się, a mój nos zaprowadził mnie do pysznej przekąski.
Więc to ty zjadłeś moje przysmaki?
Nie, pierwsze dotarły tam gryzaczki.
Gryzaczki, oczywiście. Dobrze, że nie potwory.
Goniłem gryzaczki aż do wydrążonego pnia i wtedy w nim utknąłem.
Miałaś rację, Rubinko. Najgorsze są strachy w naszej wyobraźni.
A teraz to wiemy dzięki tobie.
Kłopot już nie straszny, dzień miło kończy się. Rubinko, dziękujemy ci i śpiewać każdy chce. Pomagasz wszystkim wokół, dobry sposób znasz i pomocną dłoń dla przyjaciół zawsze masz.
Dziękuję, Rubinko.
Dobranoc!
Przedstawienie musi trwać.
Hmm.
Hmm. Ech. O, o! <laughs> Cała jestem w kleju!
Klejenie wymaga praktyki. Co myślisz?
Tato jest śliczna! Doskonała!
<laughs> Dziękuję. A jak tobie poszło? Hmm?
E, jeszcze nie skończyłam. Moja nie jest doskonała.
Posłuchaj, nie ma jednego przepisu na lalkę. Nie musi być idealna, żeby była piękna.
Ojej, zostawiłam otwarte okno w pokoju. Zamknę je, zanim lalki się przeziębią.
Tylko dokończ lalkę. Dobrze zaczęłaś.
Mhm, skończę ją. Dzięki! E, nie zaczekałam, aż klej wyschnie. Później przykleję jej uśmiech jeszcze raz. Pa, tato! Ciekawe, co się dzieje w krainie tęczy. Pewnie potrzebują pomocy. Wskakuj, ptysiu! Jesteś gotów? Kraino tęczy, nadciągamy! Burmistrz Link Link.
Dzień dobry, tęczowa Rubinko, Ptysiu. Dobrze, że jesteście. Wezwałem was, bo pracujemy nad wyjątkowym przedstawieniem. Chcemy, żebyście je obejrzeli.
Bardzo chętnie. Lubimy przedstawienia, prawda, Ptysiu?
To świetnie, więc chodźcie.
E, e, hmm.
O? Zapraszam na próbę pierwszego występu baletowego księżniczki Kiki.
O! O!
Przyjdą wszyscy mieszkańcy. Dziś odbędzie się premiera.
O! E, piorunek?
A, e, przepraszam. A, a, jeszcze raz.
Uuu, tak!
Brawo!
Witajcie! Nie wiedziałam, że mam gości.
O, księżniczko Kiki, tak pięknie tańczysz.
Dziękuję, Rubinko. Zawsze kochałam balet. To taniec dla księżniczek, prawda?
Brawo, księżniczko Kiki!
Kiki ćwiczyła po kilka godzin dziennie, żeby każdy ruch był doskonały.
A teraz wielki finał.
Brawo! Księżniczko Kiki, nic ci nie jest?
W porządku, tylko się potknęłam. O, o! Ojej, obawiam się, że nie mogę wstać.
Niech zobaczę. Pękła twoja porcelanowa nóżka.
Pękła? O!
Nie martw się, zaraz ją naprawię. Piorunku, przyniesiesz mi klej i opatrunek? Ptysiu, będziesz mi pomagał. Hmm, mam dobre i złe wieści. Dobre są takie, że będziesz jak nowa.
A te złe?
Za dziewięć minut występ!
O!
Dziewięć minut to za krótko, żeby klej na twojej nóżce wysechł.
O, tak bardzo chciałam uszczęśliwić wszystkich swoim tańcem. Już wiem! Powiadom mieszkańców krainy, że przedstawienie jest opóźnione do czasu, aż klej wyschnie.
Osiem minut do przedstawienia!
Ojej, ojej, jest za późno, żeby je przełożyć. Wszyscy już są w drodze.
Ja ci pomogę zatańczyć, księżniczko. Będziesz się mnie trzymała.
Dobrze, chyba możemy spróbować. O, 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 o! Nic z tego nie będzie, Rubinko. Nie dam rady. O, nie chcę zawieść widowni.
Siedem i pół minuty do przedstawienia.
Jak mogłabym zabawić widownię, skoro księżniczka Kiki nie może zatańczyć? Musimy uratować przedstawienie.
Właśnie, Rubinko, przedstawienie musi trwać.
Hmm, potrzebuję czegoś, co mi pozwoli zabawić widownię. Na szczęście w mojej tęczowej walizce mam niezbędne rzeczy. Zawodów moc, który mam wybrać, żeby pomóc ci. Wymyślę coś, bo bardzo chcę pomagać dziś. Mogę przebrać się za baletnicę. Zatańczę za Kiki, więc przedstawienie może się odbyć. Mam spódniczkę tutu i puenty, w których mogę tańczyć na palcach jak prawdziwa tancerka. Mam też diadem, więc wyglądam jak księżniczka.
Doskonale, Rubinko, teraz możesz zatańczyć za mnie.
Nie jestem prawdziwą tancerką tak jak ty, ale się postaram.
O!
E, a, e, a, i, a. Hmm, nie tańczę tak pięknie jak księżniczka Kiki. Prawda, Ptysiu?
Jeszcze tylko troszkę wyżej. Nie zapomnij o czubkach palców. Możesz wyprostować nogę?
Au! To prawda, Ptysiu. Balet jest znacznie trudniejszy niż się wydaje.
Mieszkańcy krainy się schodzą. Za pięć minut zaczynamy!
Szkoda, że nie mogę dłużej poćwiczyć.
Nie szkodzi, Rubinko. Zrób co w twojej mocy.
Mhm.
Zaprowadzić cię na miejsce?
Dziękuję, Linklingu.
Hmm. Huh? Cóż, Ptysiu, no to zaczynam!
<laughs>
Mm.
Za pięć, cztery, trzy.
Ojej, ojej.
Będzie coraz lepiej!
Huh?
E?
Hmm. Hmm. Bardzo mi pomaga twoje towarzystwo, misiu. Chyba nie idzie mi zbyt dobrze. O! Coś takiego, Ptysiu. Masz swój własny styl taneczny.
Doskonale, Ptysiu!
<laughs> Wiesz co? To, że nie tańczę tak jak księżniczka Kiki, nie znaczy, że wcale nie umiem tańczyć. Będę tańczyła w stylu rubinkowym. <laughs>
Rubinka! Wielkie brawa, Rubinko, brawo!
A teraz chciałabym wam przedstawić księżniczkę Kiki, najlepszą baletnicę w krainie tęczy. Mogłabyś wejść na scenę, księżniczko? Pękła jej nóżka, więc nie mogła tańczyć. Ale zobaczcie, co potrafi zrobić na jednej zdrowej nóżce.
Cudowny występ. Świetnie się spisałaś. Twój taniec podobał się widowni.
Dziękuję, księżniczko. Jak powiedziałaś, przedstawienie musi trwać.
Kłopot już nie straszny, dzień miło kończy się. Rubinko, dziękujemy ci i śpiewać każdy chce. Pomagasz wszystkim wokół, dobry sposób znasz. I pomocną dłoń dla przyjaciół zawsze masz.
Dziękuję, Rubinko.
Klej wysechł i czas na ostatnie poprawki.
To znaczy, że nie rezygnujesz ze zrobienia lalki?
A skąd? O nie, tato. Moja lala nie jest doskonała, ale to nie szkodzi. Jest w rubinkowym stylu i mnie to nie przeszkadza. <laughs>